Eluwa. Dziś mamy, jak widzicie, 2026 karty. Taką paczuszkę. No więc co? Otwieramy. Unboxing. Ej, idealnie się rozerwało. Patrzcie. Ile to jest paczek? Ło. <gasps> Nie, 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 nie. Ja tego nie mogę widzieć. Dobrze, że ja nie widziałem. To są limited chyba. O, jeszcze jedna paczka. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć paczek. 38 kart. Dwie limitowane. Lewa czy prawa? Dla mnie... Dobra, prawa. Taka. Taka, taka. No i otwieramy. A, bo to się tyłu. Brrr. Kurde, ja nie umiem otwierać. Inigo Martinez. Klub Beige PSV. <gasps> Jude Bellingham, fans favorite. Ale Skibidi. Biały. Czerwony fans favorite legenda. Sergio Aguero. Tutaj ten taki gościu. Lorenzo Pilora i Mauro Junior. Coś czuję, że będzie mocne. Dobra. Niamdi Collins. Tchouaméni! Aurélien Tchouaméni, FIFA World Cup 22 226. Luis Figo!
Federico Di Marco i Ruben van Bommel, Carlos Augusto. I na razie robię przerwę, bo idę siku. Dobra, jestem już. No i co? To tyle z tej paczki. Bo jeszcze cztery paczki. Teraz sobie te dwie. Naraz. Dwie paczki razem. Michy Batshuayi. Rodri. FIFA World Cup. Julian Alvarez. Favorites. Joshua Kimmich Favorites. Pedri. On miał bramkę taką PT, PT. Roberto Andrich. Youssouf Fofana. Dominator Wout Weghorst. Robert Lewandowski! Fan faworyt z Barcelona. Kurde, dwie karty. <gasps> Elite Desiree Doué. Najlepsza na razie karta. Oprócz Lewandowskiego, bo Polak. Wesley i Stefan de Vrij. I te też dwie naraz.
Dobra. Jorrel Hato. Rodrigo de Paul FIFA World Cup. Magican Mario Gocka. Emiliano Martinez Fan Favorites. Fan Favorites Vinicius Junior! Morten Hjulmand. Selema Ainaidi. Neal Maupay z Fan Favorit. <gasps> Druga! Enzo Fernandez. Maxi Araujo. Mohamed Al-Fatil. Samuel Cisowuze. Limited Edition. Damian Szymański, kurde, Polak. Nick Woltemade. To wszystkie karty na dziś. Więc do widzenia!